Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Nasz poranek dzisiaj nie był tak przyjemny i łatwy jak wczoraj. Trochę Juny dała popalić. Nie miała ochoty specjalnie wybrać się do przedszkola. Także byliśmy małe spięcia. No ale ostatecznie sukces jest już na miejscu. I to jest najważniejsze. Także można powiedzieć śmiało, że dzień rozpoczęty. Obserwuję sobie kuraki. Siwa już teraz chętnie wychodzi z tymi małymi na zewnątrz. Wcinają normalnie te małe, jak ryż na przykład rzucam, to ten ryż wcinają jak stary. Lecą równo. Powinny sobie poradzić. Dobrze jest. Trzymam kciuki za to, żeby się odchowały dobrze. No i co, kochani, to co zapraszam na to, co dzisiaj dalej. Kurde, blaszka modelina. Gdzieś mi wypadła karta do bankomatu. Być może jak płaciłem dzisiaj na stacji benzynowej, także podjadę tam, zapytam się, czy przypadkiem się nie znalazła. Bo to jest masakra, jak będę musiał znowuż blokować ją, robić następną i przepinać wszystko pod nową kartę. Matko! Może się znajdzie. O, a później przyjadę sobie zjeść. Już jest, widzę, trochę wolnych miejsc, także spoczko. No nie, pani na stacji benzynowej nie znalazła karty. No ale jakoś tak dziwnie, no jakby wypadało z kieszeni, no to ja mam tam gotówkę i karta, leżą zawsze, są ze sobą w kieszeni. I dziwnie, że tak wypadła sama karta, a gotówka nie. Może gdzieś w domu? Jak przekładałem ze spodni do spodni. Ja jeszcze poszukam, zobaczę, na razie nie blokuję. No, a ja jestem już w restaurant na śniadaniu. I już pusto. Raniutko jak jadę zawieźć Junku, czy jak wracam z odwiezienia jej do przedszkola, no to tutaj jest full, to tutaj nie ma miejsca, żeby usiąść. Ale 2 godzinki później i cyk, bez problemu. To smacznego. Jestem w drodze do tego Polaka, tak tutaj, który ma hotel, ale nie do Jerzego, nie do Wichara, tylko taki drugi, nawet nie pamiętam, jak on się nazywa. On tam dzisiaj żwir zamówił, będzie rozrzucał go. Czyli będzie mnie robił to, co my żeśmy robili jakiś czas temu u nas przed domem. I ja dom zobaczyć, czy nie potrzebuje pomocy. Dzisiaj tutaj policja się rozstawiła i łapią, mimo że już po świętach. Widocznie wydatki były większe świąteczne niż planowali. Łapią przede wszystkim tych bez kasku jadących i kontrolują samochody, jak są za bardzo, za bardzo załadowane.
To dobra, to tyle. <laughs> Jadę. No i już jestem pod hotelem. Maciek też jest, z szuflą idzie. Ten mały traczek będzie teraz wysypywał żwir, jadąc cyklicznie. I tutaj ma być podsypane. Oj, sąsiedzi z szuflami. Ło! Każdy chce coś dla siebie, słusznie. Tak jak u nas było. Sąsiedzi chętnie pomogą, ale droga, żeby była też do nich. No poniekąd jest. Panie kierowniku! Łopata mi się złamała! No! Uwaga, uwaga! Ten szaleje, szalony. Droga jak talala, jak malowana będzie przed hotelem. Ja musiałem zrobić szybki wypad stamtąd. Mijam takie nietypowe tutaj, muszę powiedzieć, krowy. Bo to chyba krowy są. Tak gigantyczne, no wielkie po prostu, w porównaniu z tymi, które spotykamy zazwyczaj, tak jak Bożenka na przykład. To są maluchy chudziutkie takie. Ale to jest po prostu niesamowite. Ta, ta i tamta trzecia. Spróbuję podjechać do tamtej bliżej. No, chyba krowa. Ale wielgachna. Mu? Mu, man? Mu, rozumiem. Ale wielka jesteś. Wow. A to dla porównania taka krowa zwykła. To jest też duża, jak wyrośnięta jak na te krowy tutaj. Ale tu mniejsza, no prawie 2 razy mniejsza. Wcześniej jeszcze mijałem krowę taką białą w wersji cielak, ale to byłoby nieobiektywne porównanie. Idzie pani z... Hello? Z tego... tej apteki, punktu aptecznego. Ja już prawie w domu. Już prawie pod samym domem i sąsiad. Ukręciło mu się koło.
Yeah, iya.
Siadł na tym.
Lebih dona.
Dosłownie.
I poszło. Poszły konie po betonie. Niedobrze, bo z jego pomocy i tejże lawetki miałem skorzystać przy wywożeniu rzeczy z tego drugiego domu. To choćby z tego powodu niedobrze, ale generalnie niedobrze, bo szkoda. Musi teraz zrobić. Ruszam z domu. Tutaj mam pocztówki, z którymi postaram się podjechać dzisiaj na pocztę. Nie zapomniał ich tylko wyjąć z motoru, bo teraz kieruję swoje kroki w stronę serwisu. I tam zostawię mojego Dreama, żeby zrobili z nim porządek. Tyle niech mu zrobią generalny przegląd, co tam trzeba wymienić, niech wymienią, co pouzupełniać, niech pouzupełniają. A ja wypożyczę sobie na ten czas skuter z wypożyczalni po prostu. Także ruszam. Ten cały chytry plan nie udałby się, gdyby nie druga osoba, która, mam nadzieję, jedzie za mną. Nie widzę. Jedzie czy nie jedzie? Jedzie. Dobrze, widzę. No bo jak zostawię skuter, to później nie mam jak stamtąd wrócić. I tym sposobem Maciek podrzuci mnie do wypożyczalni i ja już wtedy będę znów mobilny. Taki pomysł. Nieźle wymyślone. Wygląda na to, że no tak, przede wszystkim nie ma szefa tutaj. Z szefem dałoby się dogadać jeszcze tak z moim łamanym khmerskim i jego łamanym angielskim. Moglibyśmy dojść do jakiegoś konsensusu, jeśli chodzi o kwestię zrobienia tego motoru. Tutaj jest w tej chwili tylko pracownik, no i nie idzie mu wytłumaczyć wszystkiego. Nie wszystko zrozumie, aczkolwiek wyłapał to, że chodziło mi o łańcuch, chodziło, żeby sprawdził olej, ewentualnie jeszcze płyn hamulcowy. Na razie sprawdza to wszystko. To ja bym najchętniej mu zostawił ten motor, żeby on się nie spieszył. Z drugiej strony nie ma nic do roboty, nie ma żadnego innego klienta. No to co ma robić?
Zastanawiające, pierwszy raz widzę w ogóle, żeby tu było pusto.
Tak, tak. Zawsze kolejka i stoi stojących parę motorów. A teraz on sam i jeden motor, mój. No i kwestia teraz, czy ja mam się stać tu czekać? No, możemy zaczekać. No, no dobrze, to idziemy na wodę? Naprzeciwko w sklepiczku mają. To idziemy, no to co będziemy tu stali tak bez sensu zupełnie. Pan tutaj już mi tam machnął głową, że już wszystko zrobione jest, ale są to bon... No to kurwa, przepraszam najmocniej.
To się statyka wyrobiła.
Jest...
Rozumiesz, że chodzi o to, że nie działa. Nie mogę bez tego odpalać motoru.
Czy ślusarza potrzeba? A nie, no dobrze, no to czyli co, przynajmniej nie tłucze nic w silniku.
Jeszcze nie wiem, czy nie tłuczę w silniku, na razie tłuczę mnie w sercu.
<laughs>
O patrz, pan wyjął zupełnie.
No może?
Nie, dobrze, wepchnij. Nie, dobrze, dobrze.
No to się tym nie przejmuj.
On tu na raz, o proszę, nie odpali, przekręciło się?
O, patrz, cały dynks.
No ale to wiesz, no jak to, że on mi teraz raz przekręci, to nie w tym rzecz, no ja potrzebuję, żeby to działało.
Ale jak się nauczysz, bo kto tym jeszcze jeździ?
Ja.
To jak się nauczysz, to będziesz to ogarniasz.
Nie chcę tak. Chciałbym, żeby to działało. Na przykład ty będziesz chciał pożyczyć i będziesz wiedział, jak to zrobić?
A ja?
To ucz się teraz, patrz, jak to trzeba zrobić.
No dobrze, no.
Że wychodzi stacyjka.
No, w Polsce to był cały fach. Na drutach, na sztosach robili.
A nie, dobrze, zobacz, już działa. Tak i co teraz? Że co, to jest naprawione?
No to co się czepiasz?
No, okej. No ale to przecież wychodzi, no, że to jest... A czy nie... Ja zapłacę. Pan się nie obawia, ja zapłacę. Tylko że możemy wymienić. Can we change it? Though? Są to, because no, it's like not worka. No nie mogę nawet, już teraz zacznę, nie mogę, już ledwo.
Entschuldigung, aber das funktioniert nicht.
To niby się przekręca, ale patrz, tu jest włączony teraz. Tu się wyłącza, tutaj wychodzi. No przecież ja za chwilę go zgubię. No po prostu razem z kluczykiem mi wyleci na drogę. A, problem w tym, że on nie wie, jak to zrobić. I dlatego nie chce wymieniać.
Dzwoni teraz po szefa anglojęzycznego.
Tak, tak.
I powiedz mu teraz, że wszystko jest dobrze i może jechać. <laughs>
Tak, powiedz mu po angielsku, że jest dobrze.
វាលៀនចេញមកក្រៅ
Mam tak, wymienione mamy olej na pewno, to widziałem, że robił pan. Zrobił coś z łańcuchem, zrobił kierunkowskazy
A co on za olej leje? Jaką ma gęstość?
20W50 nawet, tak wygląda.
A gdzie to? Aha, dobra.
<laughs> A to no po prostu ja wszystko rozumiem, ale jakby no widzisz, nie, na przykład nie wychodzi klucz, no jest,
Widziałem, ale... No.
musisz znaleźć idealne położenie. No tak myślałem. Halo? Halo, yes?
Hello?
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 Yes?
Uwielbiam to.
Yeah, may I help you?
I don't know. <laughs> The worker gave me the phone. Yes?
He said that you need to change the key one set.
You know, this the problem is that it's ignition when you put the key is broken and it's falling out, and I would like to change it to the new one.
So wait a moment, let I go to the shop because this phone cannot hear enough.
Okay. Okay, thank you.
Co wiemy?
Że musi przyjechać tutaj do sklepu, bo nie wiadomo, o co chodzi.
Nie.
Co ja nie wiem, o co chodzi też.
No to stoimy sobie.
Bo, no, mam pojechać, ale pojadę, ale to muszę pojechać do innego serwisu, bo muszę to naprawić. No bo ja już dzisiaj nie mogłem przekręcić do ruszenia w ogóle. Rozumiesz, no przecież no ewidentnie jakby widać, że to nie.
A czy... No to może mają stacyjkę całą.
No właśnie rzeczy mógłby wymienić, poprosiłem. Są to, I mean like that to do? Do, do, do.
No.
Ba, mean? Like new, do new? Okej? O, no, dobrze.
No to kurde.
No to mówię do.
No, doł. Bo ty masz ten akcent taki, że nie.
Bo ja mam ze stolicy taki akcent.
Stoliczny. Bo tak, bo ty, no, ale powiedziałeś, że zapłacisz?
No nie, to dobrze. Ale poczekaj, ja zaraz zobaczę, a są to? Man, type man, for now? Nie, nie. O kurwa, okej, I mean ABA?
ABA.
Yeah. Okej.
<laughs> No przyznaj się, co zrobiłeś.
Kurwa. Hello.
<laughs> Przyznaj się, co zrobiłeś. No, co znowu zgubiłeś?
Co? Kartę.
No, właśnie. Kolejny raz.
Hello.
Hello.
Everything okay?
Oh, do you speak Hindi?
O, to pani chyba, skoro rozmawiam przez telefon.
Yes!
<laughs> Hello.
<laughs>
He said that one set is $18.
This is all.
Yeah, okay. To change it, to make it working.
Yeah.
So yeah.
Okay.
Okay.
Okay, and 18.
Chyba przez 4 razy przestrzelili cenę, bo tak się ucieszył, że co, łyknął 18? Dobra, dobra, czekaj, to ja pobiegnę po to.
Za 18 dolarów.
Maybe you can come back to get it around 3 o'clock, okay?
Yes, okay, no problem, no problem.
But at me Louis. No.
Yeah.
Bye.
<laughs>
<laughs>
So, okay, leave the motorbike and come back around 3, yeah?
Yeah.
Okay. Thank you very much, bye.
Yeah.
No to przynajmniej wiemy tyle, że możemy jechać na lunch.
No, trzymaj twój nocnik. Ja biorę swój. Wreszcie.
Dam, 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 dam. Trzecia, czyli 3:30.
Trzecia. A my mamy którą teraz?
Nie wiem.
Ta jest piękna.
Pierwszą 30.
Tak? A jak dzisiaj dzień?
Ja wiem, bo ja dziecko do przedszkola odwożę.
No dobra. Ja dzisiaj się zamotałem. <laughs>
Środa.
Czekaj.
Hasłami rzuca.
Memory, fine.
No ale godzinę szukasz?
Pierwsza 20.
Pierwsza 20. No, to się nie pomyliłem dużo.
Jest idealny czas na przekąszenie.
Dobra, to lecimy na Szczecin.
Gdzie lecimy?
No, gdzie?
Jedyne Nie mogę słowa tak mówić.
Ja powiem. Prawilne miejsce Khmer Taste. Dzisiejszy lunch troszeczkę się przedłużył, ale to wynikało po prostu z tego, że musieliśmy czekać na zrobienie mojego motoru. Mam nadzieję, że już jest zrobiony, bo wcale nie dostaliśmy żadnego potwierdzenia w tym temacie. Tyle, że mieliśmy być o 3:00, a jest 3:40. Daliśmy im zatem troszeczkę zapasu, licząc na to, że się po prostu nie rozczarujemy.
Tym bardziej, że za chwilę parę muszę jechać już po Juny. Także mam nadzieję, że jedziemy po gotowy motor. Motor jest, panie.
A bolało?
Boli. Ale nie tak bardzo.
A tak nie, no.
Zrobili nową stacyjkę też, wstawili. Jest nowa stacyjka, ale tutaj jeszcze się otwiera, prawda, ten klapę, gdzie jest bak. Czyli trzeba było dwie.
No, no.
Sprawdziłem, zmienione są obie na szczęście. I mam dwa kluczyki do motoru po raz pierwszy w życiu.
Po raz pierwszy, tak.
<laughs> Także tu się wszystko zgadza, elegancko. Jeszcze teraz fotelik naprawimy i będzie...
Znaczy to aerodynamika, ona się zmienność jest przy prędkościach.
Pewnie rzeczywiście zmienność, <laughs> tak była. W każdym razie to jutro sobie na spokojnie zrobię. No i co? Chyba pan zrobił wszystko.
Ty taki robisz?
Zrobił prawie wszystko oprócz tego, że no nie umyty jest.
Znaczy, no właśnie, bo chciałem mówić, bo ty masz taki design offroadowy.
Nie, bo to jest offroadowy motor, rzeczywiście. Pozwalam sobie troszeczkę zjeżdżać z ubitej drogi. W przeciwieństwie do ciebie, panie kochany.
To się dba.
Pocztówki mi oddaj. <laughs> No mam go! Nie mów, że pogniotłeś. Jak dojdą pogniecione, to wiedzcie, kto za tym stoi.
Słuchaj, kto to wcisnął? To tam wcisnął. I ryż też oddam, żeby nie było, że wyjadam, kuro.
Ryż dla kurów. Dobrze. To jest, wiesz co, jakbyśmy mieli chwilę więcej czasu, to tutaj ryby możemy połowić sobie następnym razem. Ale tu jakieś takie puszczają kółeczka.
Jak to mówi Natalia, dzisiaj nie dryfi. Normalnie to tu jest... A zobacz, tam widziałeś?
No są, ale tam są, zobacz, to są normalnie z dna coś idzie.
Są, proszę bardzo. Śniań, smaczności.
<laughs> Pyszności same.
Szprotki.
Dobra, najważniejsze, że motor jest. Oby odpalił. Good afternoon. <laughs> Jestem już po Juny. Motor generalnie sprawuje się bardzo dobrze. Naciągnięcie łańcucha spowodowało, że jest on dynamiczniejszy, nie ma poślizgów. Odkręcenie manetki rzeczywiście powoduje przyspieszenie. Wstyd, że on tak wygląda. Przyznaję się bez bicia, jutro wezmę go, umyję. Co jednakowoż się zmieniło? No zmieniło się to, że piszczy mi hamulec. Pan podokręcał te hamulce, jakoś poprawiał i teraz piszczą. No trudno, da się to zrobić. Być może jak umyją motor, to będzie lepiej. Ale jedzie. Wszystkie płyny wymienione, także jestem zadowolony. Czekam na Junku. Jestem trochę wcześniej, ale już nie bardzo miałem pomysł, co ze sobą zrobić teraz. 20 minut czekać gdzieś bez sensu. Także biorę ją troszeczkę wcześniej. Zobaczymy. Chcę jej zaproponować dzisiaj wyjście do cyrku. Zobaczymy, jak zareaguje. Czy będzie chciała, czy nie. Znaczy cały czas jestem nieprzekonany do tego pomysłu, bo znam ją i wiem, że ona nie wysiedzi po prostu tyle czasu. A to podobno 3 godziny w sumie tego jest. No w ogóle można zapomnieć. 15 minut jak wysiedzi, to będzie tyle. No ale zobaczymy. Na razie czekam.
Dobra, Junku, pokazuję ci i objaśniam, na czym polega ta zabawa. Poczekaj, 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 ja tylko ci pokażę. Ty sobie będziesz malowała, co będziesz chciała. Poczekaj. Zobacz. Zamaczasz pędzelek w wodzie i malujesz na przykład tutaj.
But it's not yellow.
A widzisz, a jednak jest żółty.
But it's only water.
Malujesz tutaj i zobacz, co się dzieje.
Hmm?
Bierzesz wodę i malujesz dowolne miejsce na planszy, a ono będzie zmieniało kolor. Baw się dobrze. Początkowo nieprzekonana do nowej formuły malowania wodą Juny, ostatecznie...
Daddy, Daddy, can I go downstairs and see the chicken?
Nie, już są wszystkie w kurniku, już jest teraz za późno. Możemy pójść jutro. Po szkole prosto.
But I want to see the eggs.
No, you will see. Zobaczysz, albo jutro, albo no w weekend pójdziemy sobie w ciągu dnia wtedy. Bez problemu, rano.
Can we get it now?
W każdym razie, formuła malowania wodą spodobała się bardzo, kiedy pojawiły się nowe kolory.
I can go now there.
Juny ostatecznie wymalowała całą książeczkę <laughs> w ciągu kilkunastu minut.
Tata, can you give me the color with me?
Ale już żeśmy skończyli kolorować. Całą książeczkę pomalować. A, ba, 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 ba.
Here.
No, ja tutaj jestem zasadniczo właściwie miałem... Przepraszam, Juny, poczekaj, ja muszę powiedzieć coś. Ja muszę powiedzieć. Juny? Juny? Ile to jest zero?
Huh?
How much is zero?
1 plus 2 equals 10.
<laughs> No. Ale ile to jest zero? Zero. Nic. Nic.
0 from 1 equals 5.
Nie. A ile to jest zero? Nic. Nic, nic, nic. Ile to jest nic?
0.
Ile to jest nic? How much is nothing?
Daddy. Nothing from 1 equals 2.
<laughs> Nie. Dobra, kochani. Jest taka koncepcja, żeby ruszyć z taką miniserią wewnątrz odcinka na razie.
I cannot see me, Daddy.
Juny, a co ty na to? I będę jej zadawał różne pytania i będę patrzył, będziemy słuchali, patrzyli, co ona sobie odpowiada.
Daddy, I cannot see. I cannot see me.
Nie może, no wiem, bo tu jest, wyłączyła się nam, o, poczekaj, masz, proszę bardzo. Już, widzisz? <laughs> I Juny będzie odpowiadała na różne moje pytania.
Ah!
Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. No dobra, ale to tak na przyszłość. Może jutro, może pojutrze, może za kilka dni. Jutro mam szczwany plan pojechać na nowe lotnisko. Nowe lotnisko, które jest prawie 60 km od Siem Reap, ale już raz tą trasę praktycznie zrobiłem, więc zrobię również ją po raz drugi, żeby pokazać wam, jak to lotnisko wygląda na tyle, chodź kochanie, na ile się uda.
Can I get down here?
Bo nie wiem, czy wpuszczą mnie do środka, bo nie wiem, no nie wiem nic jeszcze, nie wiem nic. Lotnisko otworzyli 16, więc dopiero co.
<clears throat> Chętnie pokażę Wam, jak ono wygląda i jak stamtąd się później dostać do Siem Reap. O tym powiem parę słów więcej. Mam nadzieję, że właśnie w jutrzejszym odcinku. Natomiast dzisiaj kłaniam się pięknie, dziękując za to, że żeście obejrzeli dzisiejszy odcinek i zapraszam na jutro, 7 rano, czasu polskiego, kolejny. Wielkie dzięki, życzę Wam bardzo miłego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, hej.